Czekaj, bo ja muszę teraz... O, idę wall. Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony y, y, mister Marian razem z panem Susełem, czy jak ty, kurwa, nie wiem, jak to się tam na ciebie mówi już.
Dzień dobry.
Y, tak.
A jak na ciebie się mówi?
Y, dzisiaj gramy, r-, znaczy robimy streama z Among Us.
Tak.
Y, robimy streama z Among Us. Y, obok mnie siedzi Kuba.
Tak.
Y, a za monitorem siedzi ośmiu innych graczy. Czemu wyszedłeś?
Ja?
Tak, ty?
Wyjebało mnie.
<laughs> Ja, to niezły. Weź mów trochę bardziej do mikrofonu, co?
Wyjebało mnie.
Nie o to mi chodziło, ale okej. Czekaj, czy to w ogóle działa już? Działa, dobra, nice. Wyłączę podgląd, bo po co? Po co mi podgląd? Ale że ciebie udało, że ciebie też widać, to jest kozak. W kamerce.
No mój rynek piękniejszy, prawda?
No, ty jesteś murzyn. Ty jesteś piękna w ogóle, pamiętasz o tym?
<laughs> Tak.
No, nice. Kurde. Dobrze, że poustawiałem ostatnio wszystko, to już nie będzie problemów, że w lewej słuchawce mnie lepiej słychać. Weź.
Ojej.
O, ktoś umarł.
To, to będzie lemon. Lemon będzie. To będzie lemon, mówię ci.
Myślisz?
Jak on nie będzie, daję ci pięć złotych.
Z... Jak on będzie, to ja ci daję pięć złotych. Żółty sus. Sto... Stoi mi lizak?
Ciekawie.
A gdzie ty tego... A skąd masz?
<laughs>
Masz lizaka.
X L.
Tu jest ktoś o niku lizak? Nie, na szczęście nie.
Lemon.
Ty jesteś lemon. S...
<laughs> Kolorowy.
Kuba mi tam. <laughs> Zajebiście lizaki. Żółty pole... A, żółty poleciał, iks de. Nice. Zobacz, w ogóle nie wiem, czy jakiegoś...
I to impostor! Dałeś mi pięć złotych! Dałeś mi pięć złotych!
Dobra, później ci tam, lamusie.
<laughs> Ojej!
Ej, czekaj, bo ja jakąś muzykę se puszczę. W sensie muzykę puszczę.
Ej, gdzie było to? Gdzie jest to pas?
Nie, nie puszczę.
Ej, ej.
Debil. <laughs> Debil. Ja pierdzielę. Ty właśnie, muszę zrobić shota na YouTube, jak pijesz sos.
Ta, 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 twoja mama.
No.
Cicho bądź.
<laughs> Ostry sos. Niebezpiecznik.
Ja ci go wleję w oczy, będzie śmiesznie, mówię ci.
<laughs> O, pewnie tak.
Się śmieć, jak będziesz płakał z bólu.
Taki mam plan. A myślisz, że co robię po nocach?
Ale... Kurwa, za... Weź... Pr... Przepraszam, weź prywatną.
<laughs> To niezły mordeczka.
U Z. Czemu nie dochodzą, jak jest prywatna?
Bo jesteś głupi. Uuu.
To też.
To skąd wiedziałeś?
Czemu dochodzą, jak jest prywatna?
Bo, nie wiem. Już dołączasz?
Internet szybki jest.
O, jest. Dobra, Kuba dołączył. Kozak. J D Team. Nice.
Tak.
W ogóle przedstawmy naszych dzisiejszych uczestników. Jest Marcin, Dawid, Beckham, Elo Elo, Peppa, Karolek, J D Team, siedzący obok mnie, oraz Czek Kulatk i, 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 i.
Pepa, Pepa. I Karolek.
Karolka mówiłem już.
Julka i Elo Elo.
O, dokładnie tak. Trafiłem! Ej, nie zgadza się tytuł. Y, bezpodstawnie mnie nie wyrzucaj.
Dobra i...
Nie, czekaj, nie, czekaj, nie, nie, źle, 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 inaczej. Dobra, mam plan. Pa co będzie, pa co będzie.
Ja będę... Nie bij mnie, okej?
Taki mam plan.
Ja jestem niebie... Jestem pomarańczowy teraz. Jest...
Pomarańczowy jesteś?
No. Bo, bo mi...
Pomylił mi się.
Bo mi debil dał.
Widzę cię.
Dobra.
No kurde, nie naprawię jeszcze, bo ja muszę zabić kogoś.
Ja ich, ja ich nie, ja nikogo nie zabijam. Znaczy ja nikogo nie naprawiam.
<laughs> Co ten czarny odwala? Zamknę kafeterię, to jest... No, naprawiłeś, no.
O nie, o nie, ten, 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 oj, Julka naprawiła.
Gdzie on jest?
Kurwa.
Jeszcze zabiłem go!
Biały czysty napiszę.
Czekaj, napisz, że chodziłeś ze mną.
Biały czysty.
Znaleźli? A to ten czarny znalazł.
Biały czysty. Biały czysty.
Lazilem z pomarańczowym. Nice. Który? Kt- Biały czysty. Który? Y, czerwony.
Kurczę.
Ej, na kogo głosujemy?
Nie wiem, ja, ja głosuję na Karolka.
Czemu?
Podejrzany jest.
<laughs> No, ja też mu nie ufam. Też bym go wyrzucił. Daj się.
Elo, elo, wyszedł z gry.
O, elo, elo, rage, rage quit. A on umarł, dobra, to, to rage quit. Nice.
Jest.
No. Ej, mieliśmy ci zrobić fotę na brudny Marcin. <laughs> Czemu?
Brudny Marcin.
My, mylem się, się dzisiaj. Serio.
A kiedy się ostatnio razem byłeś?
Dzisiaj.
Oj, oj.
Wysłałem czy nie? Dobra, wysłałem. Dobra.
Karolek. <laughs> Wywalił.
Brązowy też nie. Ale co nie?
X D. No jeszcze nie. Co w ogóle czarny zrobił?
Nie.
Weź.
Czarny jakiś stupid jest. Możesz przestać? Dziękuję.
Dobra.
O, Karolek was not the impostor. Jak mi przykro jest.
Kto jest tym impostorem?
Kurde, no nie wiem właśnie. O, Karolek wyszedł. Jak mi przykro.
Ja idę do medbaya się skanować.
Dobra, sapoda samodakę trzeba odwalić.
Kto chce ze mną się pobawić? Ja się skanuję cicho.
To się skanuj. Ja ci nie przeszkadzam w skanowaniu. <laughs> Drugiego killa już tak zrobiłem, tylko że wcześniej byli bliżej siebie.
Jest?
O, jest czarny. No to naprawcie.
Jak mam to zrobić? Czy... Dobra. Ja też tak czasami robię.
Nice. Cześć. Ja pierdzielę. No, dostają w dupę ładnie. Kto, gdzie tu są ludzie jeszcze?
O.
Pan... O, o. Ktoś znalazł ciało. <laughs> Ciekawe, kto zabił. O, to Pepa. Dobra, to myślę, że ja to jest... Według mnie to jest Pepa. Gdzie? Gdzie? Biały się skanował. Serio?
Nie.
<laughs> Biały przy ciele. <laughs> Jak? Ja byle. Cafę. X D. Znaczy...
Dobra, czyli kogo wywalamy?
W ad...
Pepe. No bo Pepa taka podejrzana.
Admin.
To na Pepe.
No jak dla mnie Pepa jest podejrzana w ciul.
To na Pepe.
Ty suko nie kłam. <laughs> Okej. No, jak dla mnie Pepa jest podejrzana.
No, ona jest tak mocno.
No. Słucham. Nie mogę teraz. Zaraz przejdę.
To na Pepe wszyscy.
No, też tak myślę.
Co za Pepa?
Well.
O Jezu, ja się zakrztusiłem.
Pepa was not the impostor.
Co jest tym impostorem? Bo ja nie wiem.
Kurde, no też nie wiem, może ty.
Zabij mnie.
Nie, czekaj, mam plan.
Daj, Berka się gonimy.
Dobra. Złapię cię w końcu.
No w końcu na pewno.
No.
Dobra.
Idziemy światło naprawić?
A ty to widzisz!
<laughs>
Nie.
Już bym cię zabił, wiesz? Dobra, już.
O, o, o.
Kurde, co? Ja byłem? Jak to się stało? <laughs> Cześć, zaraz wracam.
Dobra. Teraz ja będę impostorem na sto procent. Mówię. Dobra. Lecimy. Pepa jest... Y, tak, Jezus. Czerwony jest podejrzany. Pepa jest podejrzana. Pepa, Pepa mnie goni już. To będzie Pepa. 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 Przybyła przy ciele. <clears throat> Przy ciele. No to na, no to na Pepe. Pepa. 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 Kurczę. Pepa. Pepa na, spo, na sto procent. Ojoj, ktoś na mnie zagłosował. Ojojoj, tak, to, tak to się nie bawimy. <clears throat> To będzie Pepa. Ja teraz Pepę będę, ja też idę szukać Pepy i będę Pepę śledził. Patrzcie, będę śledził Pepę. Wiedziałem, Pepa jest impost... Pepa, to wszystko wina Pepy. Pepa. Pepa.
Yy, Pepa. Kurde. Pepa, Pepa, to wszystko wina Pepy. Wiedziałem od samego początku, wiedziałem, że to jest Pepa.
Ale co się stało?
Pepa, Pepa zabiła. Pepa, Pepa, to wszystko wina Pepy. Patrz, Pepa mnie zabiła.
Piepa? Dobra.
Pepa mnie zabiła.
Pepa?
Pepa, Pepa jest debilem.
Pe.
Pepa mnie zabiła. Od samego początku. I po prostu zgadłem. Na samym początku wiedziałem, że to będzie Pepa.
Do. Coś słyszałem, jak krzyczałeś właśnie. Ktoś tu był przez chwilę na, na live'ie. Śmieszna sprawa.
Wow, naprawdę?
Dobra. Dobra. Ja lo glosuję na Pepe. Kurwa Pepe. Pip Pepe. A wy robcie chcecie.
Pepa, to jest Pepa z dwieście procent, mówię wam.
To ten czerwony, tak?
Ta, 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 ta. A ten go broni jeszcze skubany.
Bo to oni grają razem pewnie. I mnie wywalą.
No wiem. Co? Ojoj! No, przykro mi.
Nie zdążyłem napisać fuck you guys. Kurwa.
Hmm. Lamusy, no. Po prostu lamusy, no.
Barany.
Dobra, chodź, chodź im utrudniamy, chodź taski właśnie zrobimy i będzie śmiesznie.
Dobra, taski trzeba odwalać. Brzmi jak dobry plan.
A ty szybki ciustki jesteś.
No słuchaj, pa, karta za pierwszym.
Właśnie też kartę za pierwszym. <laughs> A, za drugim, a.
Żartowałem. No nie, co?
Oj, oj. Ja za pierwszym.
Ja zawsze za pierwszym robię.
No co za trzeci zrobiłeś?
No to, przy, to przez ciebie. Ty chciałeś, żebym zrobił za trzecim.
Tak, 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 tak.
No to przez ciebie. To przez twoje zdolności. Albo ich brak.
A ty jesteś... <laughs> Śpisiutki jesteś, wiesz?
Dziękuję, dziękuję. Chciałbym z tego miejsca podziękować mamie, tacie oraz rodzicom.
<laughs> Tak. Babci... Bab... Cioci Kasi.
Ciocia Kasi nie. Ktoś coś do mnie pisze.
Okej. Bić? Pepa! Wiedziałem! Pepa, Pepa jest dupa. Dupna, dupna ta Pepa. Nie, wywaliło mnie!
No to wracaj.
Kurde, no to pokaż hasło!
Nie.
Are you głupi?
Yes.
W, Z, D,
Was ist das?
V, Q, W, W, Q. Dobra. Kubuś wkracza na rejon.
J D Team przyszedł wyruchać ci babcię, co robisz?
Ile ten mikrofon ma centymetrów tak na oko?
<laughs> Za dużo dla ciebie.
A, a, a dla ciebie? A dla ciebie?
Chociaż nie, ty to ćwiczyłeś, to może, może, może.
A, a ty jesteś... Mm, a ty jesteś grubasek, wiesz?
Tak.
Coś jeszcze to mówił?
Ale ćwiczyłem dużo, to nie jestem aż tak grubasek. Weź się przesuń trochę, mordo.
Jest ktoś na... A, bo mnie nie widać było.
No, nie było cię widać. O, ty. Dobra, dobra, styk nie może być.
Knutku śmierdzący.
Skąd wiesz? Czekaj.
Bo niech ci pacha padnie.
Dziękuję.
Okej. Okay. Lepiej nie patrzę, mówię go.
No, lepiej nie, lepiej nie.
Start. Nie ma krop, kropek nie ma.
Tak, widzę. Ała!
To bolało.
Czemu nie uderzyłeś?
A czemu nie?
Nie wiem, a czemu tak?
A czemu nie?
Nie wiem.
Tak jakoś wyszło.
No. <sighs> Dobra, łaponsy robię zaraz. Z wami.
Marcinku, czy ty jesteś impostorem?
Totalnie. E, granatowy jest podejrzany.
To właśnie, ja to granatowy.
<laughs> Tak, wiem.
Fioletowy chciałeś chyba powiedzieć.
Ty jaki jesteś kolor?
Granatowy!
No.
Jest.
<laughs>
Ja jestem na pewno impostorem, mówię, mówię ci, ale...
No, też tak właśnie myślę.
Ja nie lubię tych liści, tych grawitacyjnych liści jest jakiś ułomny.
Na komputerze to jest easy.
Jest!
<laughs> Oj, fioletowy dziwnie się zachowuje troszkę.
Byś powiedział granat, to bym cię jeszcze raz tak uderzył.
No, granatowy trochę też sas.
Czy ty chcesz połamać tę rękę?
<laughs> Bardzo chętnie. Ała. Maro, zabiłem go.
Nie.
Ała! Ała! Ej, no teraz to mnie bolało.
A wcześniej?
Mm, wcześniej.
Wcześniej mnie oszukałeś, lamusie.
Ja cię oszukałem? Kiedy ja cię oszukałem?
A kiedy nie?
<laughs> Ty prawda. Biały czysty. Dzięki.
Ja.
Granat. Czys...
Ja czysty.
Czysty. Fiolet. Dobrze.
Ok. Okej. Czyli na fiolet.
Granat. Granat. Czysty. Strzelał. W meteory. Pan, <laughs> kurwa, naucz się czytać. O kto nie wiem.
Yes!
Y, guys, it's, it's, it's fiolet.
I...
Ja jestem haha, nie no żart. No, kurwa, śmieszny jesteś.
What is this? Yes!
Tak.
Ha, wywali go dopiero po grze. No trudno.
Ale koło?
Tego śmiesznego pana.
A czemu? A jakiego śmiesznego pana?
Tego, co żartował, że haha, ja to, haha, to ja jestem, a nie, to żart.
O, byłem impostorem. Jakoś dziwnie się zachowywała.
No. Co ten twój pies odpierdala?
Co mój pies? Mój pies mnie rucha.
Chyba tak.
W głowę.
To jeszcze gorzej.
Hmm. Mm.
<laughs>
Halo?
Nice. Yy, porozwalamy lamusów zaraz troszkę. Tylko musiałbym najpierw trafić w końcu tego impostora upragnionego, którego miałem niestety tylko raz na razie. Nice, easy. Coś.
Wróciłem.
Nice. No nie! Oddaj.
<laughs> Ej, zabili mnie!
Serio?
Enter, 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 enter. Idzie to, to jest on. On zabił, on.
N.
Enter, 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 enter.
Dobra.
Słyszysz?
Cialow w cafe. Enter, enter. Zabil. Uciekal z cafe. Nice.
Tak, mały chudziu.
Tak. Ty.
I biały.
Biały X D. No proste. Czemu ludzie są upośledzeni? W sensie...
A czemu nie są? Czy wiesz, czasami to jest dobre.
To też prawda. Zależy. X D. No totalnie. Pewnie sel. Tak było.
A czemu chamem jesteś?
Co?
Czemu jesteś jakim niedozwojem?
Ja?
No.
Oskarżasz? Tak, bo... Bo mam dowody. X D.
Biały. Twoja mama.
Twoja mama. Wywalą mnie. Jak nic.
Nie.
Zostanę wywalony.
O. Ojoj. Ja szybko ta gra, nie umiem grać ten enter.
No. Ale on cię... Jak on... Jakby to nie był on, to bym miał przerąbane w tym momencie.
No.
I Rage Quitter wyszedł. Lamus.
Jest co z chłopem.
I co? Brązowy lamusie.
Czemu? Okej.
Elo, elo. Twój stary leży najebany na wersance.
Ej, kliknij Alt F cztery.
E, Ctrl Z y, pogłasza.
<laughs> Okej. A kliknij Alt F cztery, śmiesznie będzie.
Nie, dzięki.
Czemu?
Bo mam zablokowany.
Ale co?
Alt F cztery.
No to kliknij.
Nie.
Czemu?
Bo mam zablokowany.
A to ja kliknę.
Nie. A w łeb?
<laughs> Jest. Ej, kliknij spację.
Nie.
Czemu?
Nie.
Czemu?
No nie mogłem trafić, co jest?
<laughs> Mumin.
Co? Ktoś wyszedł. Po co? Dokla... Dokładnie. Cyjan. Czemu cyjan? Kto jest?
Bo ja.
Marta. Kto? Moja...
Mama.
Aha. Cyjan. Okej.
No to co ja?
No to cyjan, no. Nie, niezaprzeczalne dowody mamy.
Ja nikogo nie ma. Co? Czy za R wyskoczył?
Nie, wszystko jest dobrze.
Jasny niebieski. Twoja mama.
Jasny niebieski. Okej, ja wierzę jej.
Ej, nie ma tu jasnego niebieskiego.
Jest.
To jest cyjan.
No.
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 A więc...
Nie graj na telefonie.
Pobić cię?
Tak!
Okej. No zagłosuj. Dzięki.
Marta.
Czemu na Zalando, czyli sklepie z ubraniami, chcą mi sprzedać głośnik? The fuck?
A czemu nie?
No ale czemu?
No czemu nie?
I ona była?
No!
X D? Ale lamusy te impostory są.
Nie, wyszło z gry!
Ale czy ty jesteś głupi?
W, Z, D, V, Q, W...
No odwrót.
Kurwa, wiem. Przepraszam. V, Q, W, Q.
Kurwa, debilem jesteś.
Tu też. Nie!
Szyb. Dobra jest. Ktoś coś napisał.
Venom.
Jak to będzie różowy, dajesz mi dwa złote.
Dobra. A pierwsza napisała Marta!
Ale napisała! No, ała, ała. Ty jesteś.
Bida na tym live.
Ty jesteś bida. Chuj ci w dupę, hello.
To też. Co jest? Czemu nie mogę być impostorem?
No bo ty wczoraj miałeś farta, ja nie.
Cztery raz byłem.
No, a ja wczoraj nie byłem ani razu.
Bez przesady. No, a ja mam większego farta.
Ja...
Na K-dropie to ty, ja już w ogóle mam farta.
Niech ci będzie, że tak jest.
Ty to w ogóle wydałeś siedem dych na dupę.
Nie denerwujesz mnie.
To też.
Ja klamać nie umiem. Co ty chciałeś ode mnie? Pokażę ci, że to ja wie. Co? Gówno. Nie.
Mogę ci myszkę. Na czerwony się zmieniło.
Czerwony, bo mówił sch. Dobra, to... To czerwony.
Czerwony. Venom.
No ciebie wyrzucę!
Dobra. Na zielono. I czerwony wyszedł. Czemu Venom też skokował?
No ty wywaliłeś go, debilu!
Tak?
Ja pierdolę, jest głupi. Ale czemu go wywaliło w ogóle?
A jako ci nie wywali, bo ty mi zabrałaś myszkę.
No kurwa, głupi jesteś, ja pierdolę. Dobra, ja na fioletowego.
Halo?
Curly hair, cutie, I can do. Dobra. Yy,